Migreny są takim rodzajem bóli głowy, który niestety jest jednym z bardziej uciążliwych przez wzgląd na to, że powracają one najczęściej cyklicznie i mają one przeróżną etiologię. Często jest tak, że migreny są wywoływane zmianami hormonalnymi, okresowymi zmianami hormonalnymi, jak na przykład miesiączka czy też ciąża. Mogą być również wywoływane okresem klimakterium, ale mogą być również migreny wywoływane przeróżnymi czynnikami zewnętrznymi i wewnętrznymi organizmu. O tym
W poradniku znajdziesz takie rozwiązania na migreny jak migreny z powodu okresowych zmian gospodarki hormonalnej, migreny z wyczerpania, bóle rozchodzące się od tyłu głowy do prawej strony twarzy, wymioty, reumatyzm, klimakterium, wysokie ciśnienie, rozpalone dłonie i stopy, gwałtowne reakcje, zmiany w gospodarce hormonalnej, jak miesiączka czy ciąża. Migreny wywołane stresem. Migrena rozpoczynająca się migotaniem w oczach i podwójnym widzeniem. Ból w okolicy czoła i skroni. Zawroty głowy, zamroczenie, marznięcie, silne emocje i problemy, konflikt, konflikt partnerski, konflikt wewnętrzny. Również tęsknota za domem, tęsknota za ojczyzną, świdrujący ból głowy, skurcze żołądka, szybko zmieniające się dolegliwości fizyczne i psychiczne, na przykład śmiech na przemian z płaczem, zmienność nastrojów, uczucie dławienia w gardle, skłonność do płaczu, silne emocje z napięciem i zdenerwowaniem, niedzielne migreny, migreny z zaburzeniem widzenia, zaburzenia trawienia, zgaga, mdłości i zgaga w czasie ciąży, strach, wzburzenie, podniecenie.
Zmiany pogody, infekcje, czyli migreny jako reakcja organizmu na różnego rodzaju infekcje, w tym również wirusowe. Regularnie występujące bóle twarzy i oczu, przeważnie lewostronne. Neuralgiczne bóle twarzy lub neuralgia nerwu trójdzielnego.
Właśnie takie rozwiązania proponuje Ci Zielarz Polska. Są to rozwiązania na każdą okazję, na każdą ewentualność, dzięki czemu będziesz mógł, będziesz mogła poradzić sobie sama w niemalże każdej sytuacji. Homeopatia jest taką dziedziną medycyny naturalnej, dzięki której rozwiążesz swoje problemy bez wyrządzania jakiejkolwiek szkody. Homeopatia może tylko pomóc i działa dużo szybciej niż preparaty zielarskie, niż same z siebie zioła. Jest to tanie rozwiązanie, dostępne na wyciągnięcie ręki, dzięki któremu każdy Twój dzień, tak jak i mój, może rozpocząć się z uśmiechem na twarzy i w zdrowiu. A przecież o to tak naprawdę chodzi. Zapraszam więc do zakupu tego kursu. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. W razie pytań zapraszam do kontaktu.